Ścigamy się? Ile masz koni mechanicznych?
3.
No hej, zacznę od pytania, czy aby ten teren, delikatne szutry, to jest odpowiednie miejsce dla tego motocykla? I w końcu się doczekałam. Multistrada V4. Tutaj jest akurat model V4S. Wow! To na początku powiem. A dlaczego wow? Otóż sam wygląd tego motocykla już cholernie mi się podoba. Jego całość, jego bryłę opracowano w tunelu aerodynamicznym i rzeczywiście to miałoby sens, ponieważ niestety deszcz mi przeszkodził w zaplanowanej podróży, ale pojeździłam odrobinę po mieście i poza miastem i rzeczywiście ta szyba regulowana jednym palcem, ochrona rąk, przód motocykla i boki tego motocykla i kształt zbiornika 22-litrowego naprawdę chroni przed pędem powietrza, nie zwiewa przy niektórych prędkościach. Także design tego motocykla, im dłużej na niego patrzę, tym bardziej chciałabym go mieć. To jest moja wyczekana Multistrada V4S. Silnik Gran Turismo, on waży 66,7, czyli to jest lekki silnik. Natomiast całość to jest 1158 cm pojemności, 170 koni mechanicznych i 125 Nm i te parametry mówią nam o tym, że ten silnik naprawdę V4 potrafi. Waga tego motocykla jest nieduża, bo 242 kg i całość tych danych technicznych mówi nam o tym, że to na wysokich obrotach naprawdę to jest szatan. Ja aż W tym motocyklu jest rozwiązanie całkiem ciekawe. Otóż jest system dezaktywacji tylnych cylindrów. To ma spowodować, że motocykl mniej pali i nie nagrzewa się tak generalnie jeżdżąc. Natomiast co do tego nagrzewania, ja jeżdżę tym motocyklem w mieście 80% i 20% poza miastem, bo niestety pogoda jest jaka jest i motocykl się nagrzewa, więc, ale nie jest to jakoś specjalnie wkurzające, ale trzeba zaznaczyć, że jednak trochę czuję, że w mieście jest hot. Ducati w Multistradzie zastosowało aluminiową ramę, koła dziewiętnastki i co tutaj więcej? Ach, Brembo, hamulce Brembo, 330 mm tarcza, czterotłoczkowe M50. I naprawdę hamuje całkiem zacnie, a wiadomo, w mieście często hamujemy. Ten motocykl jest naszpikowany technologią, jest ich kilka, między innymi IMU, czyli system zarządzania ABS-em w zakrętach. Kolejny system Ducati Wheelie Control, wiadomo o co chodzi. Ducati Traction Control, również wiadomo o co chodzi. System VHC to jest system, który ułatwia ponowne uruchomienie silnika na pochyłych drogach. Przedni i tylny system radarów, czyli adaptacyjny tempomat. Wykrywanie martwego pola widocznego w lusterkach. Ten system martwego pola to jest coś wspaniałego. Otóż jak tylko zbliża się samochód, czy z przodu, czy z tyłu, od razu widzę w lusterkach pomarańczową lampkę i wiem, że coś jest obok mnie. Wow! Nigdy w życiu w motocyklu czegoś takiego nie widziałam. Dzięki Multistrada czuję się bezpieczniej. Ten ogromny system technologii, jaki jest w Multistradzie, jest sterowany za pomocą joysticka i widoczny na ekranie TFT 6,5 calowym. To jest duży ekran, wszystko widać. Dla mnie bardzo ważnym parametrem w motocyklu jest również rozstaw osi. Tutaj wynosi on 1567 cm oraz wysokość siedzenia 840 mm, czyli ja o wzroście 174 śmiało na niego siadam i sięgam całymi stopami na podłożu. Jest naprawdę spoko również dla niższych osób, co przetestowałam. Z bardzo fajnych rzeczy w tym motocyklu to schowek. Mieści się on tutaj. Niestety iPhone 13 Pro Max nie wejdzie, ale niższe telefony, mniejsze i owszem, mogą się ładować. Także to jest bardzo fajna rzecz. System odpalania za pomocą guzika też fajna rzecz. Oraz to, uwielbiam odpalanie Ducati, bo czerwony guzik dajesz w górę, odpalasz i nie wiem, jakoś uwielbiam. No i oczywiście te wszystkie guziki tutaj są podświetlane, czyli nocą jest Wiadomo, że można się przyzwyczaić do swojego motocykla i swoich guzików, natomiast to wygląda uroczo. Uwielbiam, czy w Ducati Diavelu, czy tutaj w Multistradzie, czy w innych. Lubię, jak te przyciski są już podświetlane. Multistrada w swojej ofercie może Wam dać 4 modele. Najtańszy Multistrada V4, cena 91 900. Multistrada V4S 103 900, a najdroższy model Multistrady, jego cena zaczyna się od 123 900 zł. Ubolewam niestety nad tym, że pogoda, jaką mamy obecnie w Polsce, nie pozwoliła mi na to, aby jechać tym motocyklem na południe, gdzie lubię jeździć najbardziej, i przetestować ten motocykl w delikatnym szutrze. Niemniej w mieście i delikatnie poza miastem motocykl naprawdę sprawia bardzo dobre wrażenie. Przepaliłam cały zbiornik paliwa, spalanie tutaj mi wyszło w granicach 7, delikatnie. Jeszcze trochę mam w zbiorniku, tyle mi zostało, więc jeszcze troszkę mam do spalenia, ale wyjdzie około 6,8 litra na 100 km, także to jest ok. Jeździłam i w deszczu, i w upale, i nocą, czyli wtedy, kiedy temperatura już o tej porze roku spada do 12 stopni. Więc grzane manetki za pomocą tego palca się włącza. Super. Wiadomo, uwielbiam grzane manetki. Grzany fotel, o ile pasażer ma spoko, bo za pomocą guzika sobie włącza grzany fotel, no to ja miałam delikatny problem, żeby się dostać do tego menu, włączyć to grzane siedzenie, także nie zastosowałam tego. O właśnie, i a propos, jeżeli jestem przy siedzeniu, jest cholernie wygodne, jest mięciusieńkie i to jest to, na co zwróciłam uwagę, podchodząc pod salonem do Multistrady, no to wiadomo, odpalamy srut za pomocą guzika. Kolejna rzecz, moja ręka powędrowała na siedzenie, żeby zobaczyć, czy miękkie, czy twarde. Nie wiem, tak mam, nie wiem, co jest ze mną. Super, jest naprawdę na maksa wygodne i jest tak wyprofilowane, że niby 840 mm wysokości, to nie jest i nisko, i nie wysoko, natomiast osoby niższe ode mnie siadają i rzeczywiście dostają stopami, ponieważ mam wrażenie, że ten fotel jest tak wyprofilowany, taki jakby trójkąt, bardzo wygodny, że naprawdę można w nim zasiąść jak w fotelu i jest na maksa, na maksa wygodnie. To, na co ja zwracam uwagę w motocyklach typu adventure, czyli takich jak Multistrada, to pozycja za kierownicą oraz układ nóg. Tutaj nogi rzeczywiście nie męczyły się, tak jak w przypadku innych motocykli, na przykład sportowych, gdzie mamy Nogę zgiętą na przykład tak, a tutaj jest w ten sposób. Nie wiem, jak to wytłumaczyć, natomiast układ nóg rzeczywiście jest świetny, bo nie męczy. Mogę jechać, jechać i jechać. Zwracam również uwagę na szybę, a tutaj ta szyba jest regulowana za pomocą tego ruchu bardzo szybko, więc naprawdę nie ma oporu powietrza, a rozpędziłam ten motocykl na zamkniętej drodze naprawdę srogo. Super, super, zero oporów powietrza, zero, ten zbiornik paliwa, rzeczywiście tunel aerodynamiczny i tam budowa motocykla sprawiają, że to ma sens, bo nie było dużych oporów powietrza, wręcz mogłam na rozpędzonym motocyklu trzymać jedną ręką, mogłam, czego nie robiłam, ale to jest możliwe, i rozglądać się na boki i zastanawiać się, a dopiero później spojrzeć w licznik, na licznik, w licznik, spoglądajcie gdzie chcecie i zobaczyć tą zawrotną prędkość na motocyklu. Następnie zwracam uwagę na hamulce. No niby Brembo M50 hamują, także współpraca z Brembo super, super. Kolejną rzeczą, na którą bym zwróciła uwagę, to zajebistość. Rzeczywiście ludzie, miałam wrażenie, że za moment zaczną mi machać i nie wiem, czy byłam źle ubrana, bo miałam <laughs> jakąś koszulkę taką zwiewną i kurtkę. Natomiast był taki moment, gdzie wychodziłam z knajpy, siadałam na motocykl, bo przeparkowałam i w tej koszulce jakoś tak dziwnie chyba wyglądałam. To pozdrawiam wszystkich. Jeżdżąc multistradą po mieście i troszeczkę poza miastem, ona zapaliła we mnie pewien pomysł. Otóż wymyśliłam, że zrobię ranking zajebistości i w każdym rankingu zajebistości od tego odcinka do każdego motocykla oraz samochodu będę mówiła zajebistość, która jest zajebista. <laughs> Tadam! I żarówki tutaj. Pę, pę, pę. Cięcie. Moim ulubionym gatunkiem motocykli to są właśnie motocykle typu adventure. Na to, zaraz, a hola, hola, <laughs> zaraz po power cruiserach i chopperach, wiadomo, Warrior numer 1. Naprawdę numer 1, tu w serduszku. I w tym segmencie motocykli Multistrada ma jednego konkurenta, którego notabene bardzo chciałabym przetestować. To jest Triumph Tiger 1200. Nie wiem, może macie jakieś doświadczenia, więc śmiało piszcie w komentarzach, bo ja chętnie zestawiłabym Tigerka z Multistradą. To, co urzekło mnie w Ducati Multistradzie, to fakt, że przesiadłam się właściwie z motocykla, który jest mniejszy, ma 900 pojemności i wsiadam niby na Ducati Multistradę, która wygląda potężnie, bo no, trzeba powiedzieć, że ten motocykl wygląda potężnie. I tutaj kropka, bo on tylko wygląda potężnie. Niby waży 242 kg, co też jest niedużo. Natomiast łatwość i lekkość Tak, jak się prowadzi Multistradę, to jest po prostu nie do opisania. Ten promień skrętu, asystent zmiany biegów i tutaj czerwona lampka trochę, ponieważ mógłby działać lepiej, ale on działa, ja się trochę czepiam tylko. Natomiast jeżeli jeździsz na motocyklu typu Scrambler czy tego typu motocyklu i chciałbyś spróbować Multistradę, chciałabyś spróbować Multistradę, ale wydaje Ci się, że to jest krowa o wysokości 840 mm z potężnym zbiornikiem 22-litrowym, wiem, powtarzam się, ale to są ważne parametry, to nie bój się, bo naprawdę Multistrada, trochę trzeba ją ujarzmić i włączyć mapę, która trochę stłumi te 170 koni mocy. I ten motocykl naprawdę dałabym się pokusić o przejażdżkę osobie, która nigdy na tego typu sprzęcie nie jeździła, bo to jest wow, naprawdę lekkość prowadzenia. Tak, jestem na tak. A pogodzie polskiej deszczom stanowczo mówimy nie. Tak sobie jeździłam tą Kurwa! Czy ktoś ma namiar na logopedę? Potrzebuję. Uwaga, jeszcze raz. Jest co więcej. Kurwa, powiedziałam to. Wyjdź, idę. Tak sobie jeździłam tą Jeszcze raz. Cięcie, bo teraz nie zajebistość.
No dobra, no mów.
No i mówię. Tak sobie jeździłam Multistradą i ona zapaliła we mnie pewien pomysł. Otóż będę od tego odcinka prowadzić ranking. I jeżdżąc Multistradą te kilka dni po mieście i troszeczkę poza miastem, wymyśliłam coś takiego, bo ten motocykl zapalił pewną... Ty, przeginam. <laughs> Jeszcze raz, Jeszcze raz. Jeżdżąc Multistradą po mieście i
Kurwa, nie do zrobienia. Temat nie do zrobienia jest. Kurwa. Dwa zdania trzeba powiedzieć.
To jest zajebiste właśnie. Uwaga, cięcie. Poczekaj, bo teraz mi się chyba te zmarszczki już wytegowały. Uwaga, mówię. Bardzo lubię motocykle typu Adventure i to są zaraz po Power Cruiserach moje ulubione... Poczekaj, nie. Bo poczekaj, Mario, bo się zacięłam. Cięcie.
No i dobrze.
Bardzo lubię motocykle typu... Nie, cięcie. Uwaga.